W dzisiejszym raporcie ciekawy temat. Ile jest małżeństw polsko-ukraińskich po inwazji Rosji na Ukrainę? Muszę zacząć od tego, że trudno znaleźć dane na ten temat, chociaż GUS ma obowiązek raportowania. Ostatnie wiarygodne dane dotyczące małżeństw polsko-ukraińskich są dostępne do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zawarto tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć małżeństw między Polakami a Ukrainkami, co stanowiło wzrost o ponad trzydzieści procent w porównaniu do roku poprzedniego. Jeśli chodzi o małżeństwa Polek z Ukraińcami, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zawarto trzysta czterdzieści dziewięć takich związków, co również stanowiło wzrost w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego roku. Niestety, brak jest oficjalnych danych statystycznych dotyczących małżeństw polsko-ukraińskich zawartych w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Można jednak przypuszczać, że trend wzrostowy utrzymał się, biorąc pod uwagę zwiększoną obecność obywateli Ukrainy w Polsce w związku z wydarzeniami geopolitycznymi. Jednakże tendencja zawierania małżeństw ogólnie jest spadkowa. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Polsce zawarto sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem małżeństw. Małym dopełnieniem niech będzie fakt, że w tym samym roku zarejestrowano aż czterdzieści tysięcy sześćset czterdzieści osiem rozwodów. Porównując z latami ubiegłymi, liczba zawieranych małżeństw spada w zatrważającym tempie. A jakie są czynniki wpływające na wzrost małżeństw polsko-ukraińskich? Wzrost liczby obywateli Ukrainy w Polsce, zwłaszcza po dwa tysiące czternastym roku, przyczynił się do zwiększenia liczby małżeństw mieszanych. Ukraińcy, integrując się z polskim społeczeństwem, nawiązują relacje interpersonalne, które często prowadzą do zawarcia małżeństwa. Badania opinii publicznej wskazują na wysoką akceptację społeczną dla małżeństw polsko-ukraińskich. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sześćdziesiąt siedem procent Polaków deklarowało akceptację dla takich związków, co świadczy o pozytywnym nastawieniu społeczeństwa do integracji z obywatelami Ukrainy. No cóż, badając ten temat, sądziłem, że znajdę dużo ciekawych informacji, a tu zaskoczenie. Mało danych, społeczne przyzwolenie i cisza. Nie wiem, co o tym sądzić. Z pewnością osoby pochodzenia ukraińskiego, które zdecydowały się pozostać na terenie naszego kraju, dołożyły starań, by wtopić się w społeczność. Mają pracę, zakładają rodziny i trudno się dziwić, że chcą żyć normalnie, gdy nie ma większej nadziei na trwały pokój we własnym kraju. Przypomnę, że obecnie na terenie Polski przebywa około miliona osób pochodzenia ukraińskiego, a około sześćdziesiąt procent deklaruje chęć pozostania po zakończeniu wojny. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. Subskrybujcie kanał, bo nie znajdziecie tutaj fejkowych informacji. Przekazuję Wam sprawdzone wiadomości i raporty dotyczące wydarzeń, które mają wpływ na życie przeciętnego człowieka.